Dzień dobry, dzień dobry ziomeczki, witam was na dzisiejszym sklepie z dnia 21 marca. Co dzisiaj mamy nowego? Mamy dzisiaj nowy taniec, który polecam jak najbardziej kupić z kodzikiem ZAKRZAK w sklepie. Zobaczcie sobie, jak on wygląda. No ja myślę, że jest naprawdę spoko. Taki trochę robot z trzeciego sezonu, nie wiem, jak to oceniacie, ale mi bardzo go przypomina. Więc polecam z kodzikiem kupować na pewno. Fajna, fajna sprawa. To mamy jeszcze nową muzykę. Jestem kotem. No niestety mam wyciszone. Co mamy jeszcze? Ściągnij wodze. Myślę, że całkiem spoko emotka za 200. Zobaczmy jeszcze raz. Fajna, fajna. Psasa. No śmieszne, śmieszne skakanie. Polecam, polecam serdecznie. Fajna. Panią rewanż. No tryhardowy, spocony skin. Całkiem ładna, całkiem ładna. Pan Sanctrum, czyli pan wampir, inaczej mówiąc, też jest ładnym skinem. Co mamy jeszcze? Lodowe ostrze, czyli kill-off od pani z grozy. Spoko skinek, polecam. Kupiłem sobie rycerze, czyli w sumie skin będzie jego stary. Bardzo ładny. Pani pajęczyca, też super. Kilofik od pająka. I oczywiście lotnia. I mamy rybę. Ryba w sklepie Fortnite, słuchajcie. To się cieszy, łapeczka w górę. Słuchajcie. No i oczywiście pakiet. Pakiet siorbowych legend za 2000 fałdolców i pakiet startowy. Więc ziomeczki, to był dzisiejszy sklep. Możecie wpisywać kodzik ZAKRZAK, zostawić łapeczkę. Ja się z wami żegnam. Siemanko, siemanko.